Twoja kolej, stary.
Kierwa.
Wiesz co, wiesz co kurwa? W sumie to bym się napił.
I mam coś dobrego na tę okazję. Proszę cię bardzo. Mocne. Nie?
Dobre gówno, dobre.
Moja stara wiedziała, co robi.
Sosna, weź jednym poczęstuj.
Mam ostatniego, ale wiesz. Proszę cię bardzo. Kurwa, kiedy ta wojna się skończy?
Chuj wi.
Wróciłbym w końcu do rodziny. Dzieci dawno nie widziałem. Antek idzie do pierwszej klasy w tym roku. Dobry chłopak z niego będzie. Zastąpi kiedyś ojca.
Jak z poprawczaka wyjdzie na pewno.
Szyszka, słyszysz to?
O kurwa.
Chyba za dużo wypiliśmy.
O kurwa.
Dwa tysiące osiem. Elo.
Twoja lewa, twoja lewa, twoja lewa, prawa, lewa, twoja lewa, twoja lewa, twoja lewa, prawa, lewa, twoja lewa, twoja lewa, twoja lewa, prawa, lewa, twoja lewa, twoja lewa, twoja lewa, prawa, lewa. To ta wojna, którą musimy wygrać. Jesteśmy jak z jasnego nieba grom. To ta wojna, którą musimy wygrać. Słowa to nasza broń, broń. To ta wojna, którą musimy wygrać. Jesteśmy jak z jasnego nieba grom. To ta wojna, którą musimy wygrać. A słowa to nasza broń, bo system nas niszczy. Co druga dzielnica piszczy. Marzenia i wena dogasają gdzieś pośród zgliszczy. To blitzkrieg, odpowiedź to ruch samoistny. Za to, że chcieli wziąć nasze isty. Ja formuję myśli, formuję ich Chciałbym ruszam na parlament, a majpony jak pochodnia.
A! Gdzie dostałem? O kurwa, dostałem pod żebra! Nie mogę o tym.
Tak sekund na minuty, a z nich na godziny co dnia. Za minimum socjalne, a maksimum zbędnych rozpraw.
Naprawię to!
Postaw na szali tych, co nas okłamali, tych, co porozkradali resztki, czego tu Nie było.
Będę szybko, stary! Musimy wracać na front!
Postaw wraz z nimi, tych, których nam zabrali, żyjących ulicami i wiedzących, co to miłość. Do sterty papierów i tony ambicji przeciw rządom, ich poglądom i którykolwiek z koalicji.
Co tu się kurwa dzieje?
Przeciw błędnym zasadom i zakłamanej policji.
Dzięki, dzięki, to napierdalamy.
Wypowiadam.
Ej, kurwa!
Stary, co tak długo? Sorry, kurwa. Bez tego nie daję rady. Siadam psychicznie. Ja chcę do domu. Pierdolę takie coś.
Zostań, jestem.
Ja pierdolę! Ja pierdolę, nie daję rady.
Zostań to jest!
Nie daję rady, stary. Co ja tu robię, kurwa? O kurwa.
Ale jebie! Ale jebie! Kurwa! Kurwa, muszę iść po naboje! Kurwa!
Warszawa!
O Jezu!
Sosna, kończy mi się amunicja.
Kurwa, szyszka. Mi też!
No kurwa! Straciłem przyjaciela. Co ja teraz zrobię? Wrócę do domu. Żona będzie zła. Muszę zrobić jej prezent.
I dzieło już prawie skończone. Żona będzie ze mnie dumna.
Stary.
Szyszka, jak mogłeś mi to zrobić?
No sorry, kurwa.
Szyszka, nie rób mi tego. Flaszka niedokończona, a ciebie już nie ma.
Pierdol się.
Co ja powiem twojej żonie? Szyszka. Co, co, Szyszka. Szyszka. Szyszka.
Sosna.
O, Szyszka. Co ty tu robisz, stary?
Suchy nie jesteś sobą.
Moje życie jest gówno warte.
No, także to już była ostatnia część. Do zobaczenia za rok. Kupa!